Thank you very much. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, tak naprawdę ja chciałbym rozpocząć od podziękowania, które składam panu profesorowi Teczke, nie tylko za tą inicjatywę, ale za to, że wobec mnie wykazał daleko idącą cierpliwość, bo wielokrotnie mnie nakłaniał do konferencji międzynarodowych. Wprawdzie pisałem różne opracowania, ale nie udawało mi się znaleźć tyle odwagi, aby wyjechać gdzieś poza kraje byłego obozu socjalistycznego. Dlatego jeszcze raz bardzo dziękuję panu profesorowi. A te podziękowania już kieruję dlatego, że te refleksje, jakie spróbuję państwu przedstawić, są tak naprawdę również udziałem pana profesora Teczke. Ta ponad 20-letnia współpraca, jaką miałem szansę realizować z panem profesorem, zaowocowała tymi doświadczeniami w zakresie restrukturyzacji systemu wynagrodzeń. Jak państwo wiecie, problemy wynagrodzeń chyba są najtrudniejsze, zwłaszcza jeśli chodzi o implementację, bo dotykają bardzo delikatnej materii. Następuje styk oczekiwań pracowników z możliwościami ekonomicznymi przedsiębiorstw. I stąd też implementacja tych zmian jest bardzo trudna. Ja spróbowałem dokonać pewnej syntezy tych 20-letnich doświadczeń, ukazując pewne przesłanki, jakie doprowadziły do uruchomienia tych procesów, do których zaliczam nie tylko zmiany na rynku pracy, czy ogólnie znane procesy globalizacji, integracji, ale także wzrost oczekiwań pracowniczych wobec zmian systemowych w obszarze polityki płacowej. Z doświadczeń, które wspólnie z profesorem Teczke realizowaliśmy, wynika, że większość przedsiębiorstw, podejmując ten wysiłek, stosowało podejście opisowo ulepszające, rzadziej diagnostyczno-funkcjonalne. Zwykle realizacja tych przedsięwzięć przebiegała w formule doradztwa mieszanego. Cykle realizacyjne były różne w zależności od stopnia złożoności przedsięwzięcia, ale generalnie zamykały się w przedziale od 4 do 7 miesięcy. Efekty tych zmian oczywiście były bardzo szerokie, bo obejmowały przede wszystkim, mówię o polskiej praktyce gospodarczej, zmiany w strukturze składowych wynagrodzeń pracowniczych. Taka tendencja się ujawniła do redukcji składników fakultatywnych, co jest zrozumiałym elementem, ale również pojawiały się pewne nowe, innowacyjne rozwiązania, o których mówiła pani profesor Kożuch, to znaczy w ramach <clears throat> systemów na przykład premiowych zaczęto stosować znane z historii w myśli organizatorskiej koncepcje premiowania współzależnego, te, które wprowadzał Aleksander Rotert. W zakresie form płac zaczynały dominować te formy zadaniowe, prowizyjne. W zakresie taryfikacji dokonywano uproszczeń struktury stanowisk organizacji, kojarząc to w jakimś stopniu z nowymi ścieżkami awansu stanowiskowego. Ten awans oparty był na zasadach standaryzacji, któremu towarzyszyła implementacja ocen pracowniczych. Tu mogę powiedzieć, że pan profesor Teczke był prekursorem wprowadzania takich innowacji w zakresie modelowania siatek i tabel płac. Chyba pierwsze takie doświadczenia praktyczne, panie profesorze, dotyczyły współczynnikowych siatek, które nam niestety Państwowa Inspekcja Pracy nie zarejestrowała. Trzeba było trochę czasu, aby to się stało. Ale oczywiście te rezultaty, one mają swój wymiar ekonomiczny, organizacyjny, ale także społeczny, <clears throat> natrafiały na pewne bariery. Jak państwo wiecie, ja reprezentuję szkołę, no mogę tak powiedzieć, pana profesora Martyniaka, mojego nieożenionego mistrza i nauczyciela, który zawsze stawiał sobie za taki cel, podobnie jak Bieńkowski, żeby te nasze projekcje metodologiczne trafiały do praktyki, czyli implementacja. I trzeba było pokonywać rozmaite bariery metodologiczne. I stąd też chciałem na zakończenie wskazać na trzy takie bariery, jakie przedsiębiorstwa natrafiały przy dokonywaniu zmian w strukturze systemu wynagrodzeń. Przede wszystkim to jest bariera metodologiczna. No dzisiaj może ona nie jest tak istotna, dlatego że rozwój kompetencji pracowniczych, zarządzanie kompetencjami, zarządzanie talentami, o których pan profesor Grudziewski pisze, doprowadziło do zmiany jak gdyby tego poziomu wiedzy metodologicznej, ale w okresie tych 20 lat rzeczywiście to była istotna bariera metodologiczna, którą pokonywano, no, zatrudniając ekspertów przy realizacji tych przedsięwzięć. Druga bardzo ważna, chyba kluczowa bariera wdrożeniowa to była bariera ekonomiczna. No, my w polskiej praktyce wiemy, że te instrumenty polityki fiskalnej częstokroć nie pozwalały na wprowadzenie tych zmian innowacyjnych. Wreszcie bariera taka społeczna. Polska znana jest z tego nurtu solidarnościowego, ale systemy, no nazwijmy to egalitarne, przeżyły się. W związku z powyższym tu była potrzeba jak gdyby walki z tym tak zwanym solidarnościowym modelem wynagrodzeń. W zakończenie chciałbym zwrócić jeszcze jedną uwagę, mianowicie sądzę, że we wszystkich obszarach zarządzania, jeśli mówimy o wymiarze implementacyjnym, kluczowym czynnikiem sukcesu jest informacja i wiedza. I stąd też uważam, że te przedsiębiorstwa, które odniosły sukces w realizacji tych zmian, stosowały właściwą politykę informacyjno-komunikacyjną. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.